Panie Pawle, podczas naszej rozmowy mówiliśmy o uprawach pasowych i o problemach z chwastami na takich polach. A proszę mi powiedzieć, jakie najczęstsze błędy popełniają rolnicy właśnie na tych polach i ta kompensacja chwastów jednak pojawia się na nich?
Przede wszystkim, jeżeli moglibyśmy mówić o błędach, to bardziej są kwestie wynikające z nabierania doświadczenia w kwestii dobrej ochrony przed chwastami, ale myślę, że dobór nie do końca odpowiednio właściwych technologii zwalczania chwastów. Mam tutaj na myśli taki najczęstszy błąd właśnie wynikający z tego, że w technologii strip-till stosuje się na przykład technologię doglebową, która wymaga często poprawek wynikających z tego, że nie zawsze jest skuteczna w stosunku do zwalczania chwastów. Może to wynikać z tego, że po prostu ona nie jest skuteczna, ponieważ herbicyd nie związał się z glebą z powodu mulczu, ale to może wynikać również z niedobrania odpowiedniego preparatu w kontekście zachwaszczenia, które możemy w takiej uprawie spotkać. I tutaj mając wiedzę i doświadczenie związane z tym, jakie gatunki chwastów się kompensują w większości, jak bodziszki, samosiewy zbóż na przykład, tak, maki również, to tutaj ważną informacją, którą musi podjąć rolnik, jest dobór odpowiedniej technologii zwalczających te właśnie najbardziej niechciane gatunki chwastów w swoich uprawach.
Mhm. Na polach, które prowadzicie, rolników, którym doradzacie, stwierdziliście, że jednak zabiegi nalistne mają tą wyższość nad zabiegami doglebowymi. Bardziej się te zabiegi jednak sprawdzają w strip-tillu. Dlaczego?
Przede wszystkim w strip-tillu się sprawdzają bardziej ze względu na to, że warunki do działania herbicydów nalistnych po wschodach rośliny uprawnej, po wschodach chwastów są lepsze do ich zwalczenia. Tak? W przypadku herbicydów doglebowych bardzo często barierą jest mulcz, który mamy w międzyrzędziach, który ogranicza dostępność herbicydu do gleby. Tak? Jeżeli chwasty kiełkują w glebie w technologii strip-till w dłuższym okresie czasu, to taki herbicyd doglebowy nie jest w stanie po prostu zadziałać. On szybciej odparuje, szybciej się dezaktywuje, tak, niż jak gdyby w tej glebie wytrzyma do tego momentu, aby zwalczać chwasty, które kiełkują. W technologii nalistnej tego problemu nie ma, tak, bo zwalczamy chwasty faktycznie wtedy, kiedy one wykiełkują z gleby. Widzimy tendencję do tego, że w uprawie strip-till te wschody chwastów są jednak rozłożone dłużej w czasie, w szczególności w rzepaku, dzięki czemu jesteśmy w stanie lepiej chwasty kontrolować, w szczególności mając rozwiązania, które zwalczają trudne chwasty. Tutaj po raz kolejny będę się posiłkował przykładem bodziszka, bo faktycznie czy to w kukurydzy, czy w rzepaku jest to chwast numer 1, jeżeli chodzi o zwalczanie i problem zwalczania. W rzepaku do niedawna był to problem wielki, a od niedawna już jest mniejszy, bo mamy dostępne preparaty jak Belkar czy Corvetto, które sobie bardzo dobrze radzą z tym problemem.
No ale jeżeli faktycznie obserwuję, bo sam Pan to podkreślał podczas prezentacji, jeżeli faktycznie w tych uprawach pasowych obserwujemy większe problemy z chwastami i ten problem ze skutecznością zabiegu. To dlaczego jednak warto uprawiać pola w technologii pasowej?
Przewrotne pytanie, ale w sumie faktycznie pewnie wiele osób się zastanawia nad nim. Patrząc na ostatnie lata, które były bardzo dokuczliwe, tak, bo faktycznie tej wody brakowało. Patrząc na wyniki doświadczeń, to nie tylko doświadczeń naukowych, ale doświadczeń praktyków, gdzie faktycznie uprawa strip-till odniosła sukces pokazujący możliwości lepszej retencji wody, lepszego wykorzystania wody w tymże typie uprawy, to tak naprawdę musimy się zastanowić, jak możemy pomóc sobie w lepszym zwalczaniu chwastów, jeżeli to jest faktycznie duży problem. Wielu praktyków uważa, że ten problem kompensacji chwastów jest największy w pierwszych latach, w momencie przejścia z uprawy tradycyjnej na uprawę strip-till i faktycznie to jest taki ten najbardziej newralgiczny moment. Co więcej, strip-till daje nam też możliwości, żeby jednak nie tylko chemicznie, ale również mechanicznie pomóc sobie, w szczególności na początku, tuż przed siewem, z ograniczeniem kiełkowania tych chwastów niechcianych. Tak? Więc mamy tutaj różne możliwości, które mogą nam pomóc, nie tylko sam zabieg, ale również chociażby płytka podorywka, tak, przed siewem, później następnie jeszcze jakiś przejazd broną, który zniszczy te chwasty, które skiełkowały, więc mamy szerokie możliwości do tego, żeby jednak przeciwdziałać. Co myślę, że jest takim wskaźnikiem, że skoro warto w latach trudnych siać w strip-tillu, bo mamy pozytywny efekt w plonie, no to starajmy się dobierać narzędzia i możliwości, które nam umożliwią po prostu walkę z tymi chwastami, tak żeby ograniczyć ten problem.